Cześć przyjaciele! Czy powinieneś wybaczyć swojej żonie niewierność? W tym filmie nie będziemy obrzucać błotem kobiety, która nas zdradziła. Kim ona jest? I tak jest to jasne dla wszystkich. A mężczyźni, którzy postanowili odejść od zdradzającej ich kobiety, raczej nie będą szukać takich filmów. A sam fakt, że ty, mój przyjacielu, oglądasz ten film, mówi wiele. Dlatego moje rady w stylu zostaw zdrajczynię w spokoju nie będą na ciebie działać. W tym filmie opowiem ci, co się stanie, jeśli wybaczysz żonie zdradę. Pierwszą rzeczą, którą musisz zrozumieć, jest to, że zdrada zdarza się tylko ze strony silniejszego partnera. A jeśli to twoja żona cię zdradziła, to w waszym związku zajmujesz słabą pozycję. Słaby człowiek będzie za nią biegał, wyznawał jej miłość, próbował kupić jej względy, bał się ją stracić, robił różne głupoty. Silny partner nie boi się ciebie stracić. A jeśli to żona cię zdradziła, to wybacz, mój przyjacielu, jesteś w słabej pozycji, a ona w silnej. Dlatego nie może być mowy o jakimkolwiek szacunku wobec ciebie ze strony silniejszego partnera twojej kobiety. Nie ma znaczenia, co będzie ci mówić po ujawnieniu zdrady. Może nawet będzie leżeć u twoich stóp, może prosić o wybaczenie, zgadzać się na wszystkie twoje warunki, ale minie miesiąc, dwa, może pół roku, rok i wszystko wróci do normy. Ona nadal nie będzie cię szanować, będzie tobą pomiatać i z całą pewnością nie będzie wierna takiemu mężczyźnie. Oczywiście wszystko to dotyczy tylko sytuacji, gdy kobieta, która zdradziła, chce wrócić. Ale zdarzają się też takie skrajne przypadki, kiedy kobieta cię zdradziła, już odeszła, nie chce wracać, a ty zaczynasz za nią biegać. Obrazek oczywiście wygląda bardzo smutno. Mężczyzna jest gotów wybaczyć jej wszystko, będzie nawet leżał u jej stóp, nie mówiąc już o różach i innych atrybutach wiecznej miłości. Dlatego w takim przypadku najlepszym rozwiązaniem dla ciebie jest to, jeśli kobieta odeszła na zawsze i nie zamierza wracać. W takiej sytuacji masz jeszcze szansę w jakiś sposób zachować swoje ja, podnieść się z kolan, otrzepać się, wytrzeć łzy i zacząć zajmować się sobą, swoim samorozwojem oraz poszukiwaniem godnej kobiety. W pierwszym przypadku, gdy kobieta będzie prosić o wybaczenie i w taki czy inny sposób zostanie z tobą, nie będziesz miał żadnych szans. Jej zdrada nie pozwoli ci normalnie żyć. Będziesz się trząsł, a twój nastrój będzie się wahał od euforii do depresji. Oczywiście przy tak poważnych wahaniach psychoemocjonalnych zaczną się problemy. Na początku będą to problemy natury psychologicznej, które powoli przerodzą się w psychiatryczne. Będziesz żył w stresie,